Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Battlefield Heroes. Ja oczywiście jestem Alexandrus. Witajcie w odcinku którymś z kolei, to chyba będzie szósty odcinek. W tym odcinku, jak widzicie, już słyszycie nawet, mój komentarz jest ponownie nagrany później. Dlaczego? No wiadomo jaka to jest sprawa, że naturalnie dźwięki były za głośno i sobie nagrałem, ale tak nic byście nie słyszeli. A jako że nie mam tyle czasu, żeby nagrywać jeszcze raz, to wolę to skomentować, już wiedzieć, że na pewno już mam to wszystko dobrze, wszystko dla was nagrane. Tak więc co, jedziemy. Gram moim strzelcem w Nationalistach, jakby ktoś nie wiedział. 24 levelek. To jest mapka plażowa potyczka w nocy. Ma rakiety. Naturalnie. Jak na razie całkiem, całkiem. 400 punktów zdobytych. I jak widzicie, skrzynki pootwierałem troszkę. Toksycznego szkielecika dostałem. Tak więc jest fajnie. To jest mam zwykłego szkieleta i toksycznego. Więc jest fajnie ogólnie, powiem wam. Moje abilitki to jest biegi na 5, oczywiście, Frenzy Fire na 5 oraz beczka i pożeram granatów na 1. Niestety, jak widzicie, dołączyło mnie tutaj do wyższych leveli i przez to często ginę przez granaty. Jako że mam pożeram na 1, to często no po prostu jeden raz użyję i zaraz znowu dostaję granaty i ginę po prostu, tak więc trochę taki odcinek, wiecie, nie? Taki nie za najlepszy, ale jak mówię, już nagram taki jaki jest. No tak więc, jak widzicie, no, strzelec z 24 levelem już spokojnie jak 30 może grać. Tyle, że po prostu nie pożeram granatów, które może uratować mu dupsko, jeśli jest dużo żołnierzy na serwerze. A w tym wypadku było ich sporo, powiem wam. I troszkę często ginąłem od granatów. Albo przynajmniej dostawałem, jak widzicie. O. Często po prostu granaty mnie już wykończały i ktoś jeszcze mnie dobił z broni jakiejś. Powiem wam i tyle było mojej walki.
I remember they would say it's all okay, you'll be alright. Every night I could hear it, I remember.
I could hear it in the wind, that melody that they would play every single day to remind us it was over. And it went
No widzicie, znowu granaty, bo się sypnęły samochody. No, tak więc cóż. Gra jest taka, jaka jest. Dosyć wyrównana, chociaż wydaje mi się, że mój team był troszkę słabszy. No, widzicie, taki błąd, nie wiem, czy wam się zdarza taki błąd, ale jest taki błąd, że gdy przeładujecie broń, czy coś w tym stylu, możecie strzelać. <laughs> Widzicie, to mi się właśnie stało. W sensie, no nie wiem, czy wtedy się przeładowuje ta broń, gdy strzelamy, ale na pewno jest animacja, jakbyśmy przeładowali, a strzelamy. Tak więc też śmieszne. Powiem wam, że ostatnio zauważyłem taki błąd przy dołączaniu do znajomych, że ogólnie to często są... O, ale dostał. Serwery puste. Czasami wiecie, nie? Na przykład ostatnio grałem z Handelem. Wszedłem tam do niego, tam chyba haker grał, patrol i ci wszyscy. I nagle się okazało, że w drużynie Royal nie ma żadnych graczy. Powiem wam, że dosyć śmieszne, gdyż Handel wiadomo, że ma sporo znajomych i jego znajomi mają też sporo znajomych, tak więc chyba ten serwer powinien być ciągle pełny. A to była godzina jakoś po południu dosyć, więc powinno być wszystko wypełnione szczelnie. I powiem wam, że poprosiłem mojego ziomala, żeby wszedł na ten serwer, żeby dołączył. I co się okazało? Okazało się, że miał kolejkę. Tak więc znowu jakieś są błędy ze znajomymi. W sumie to zawsze były. I powiem wam jeszcze jedno. Jeśli oglądacie ten odcinek, a macie mnie na Skype'ie i dodajecie mnie do konferencji, albo chcecie, żebym z wami pogadał, to powiem już wam, że nie pogadacie sobie ze mną i nie dodawajcie mnie do konferencji, bo będę takie osoby usuwał ze znajomych. Tak więc nie polecam, no chyba że macie ochotę, nie? Tak, tam to woli, nie? Co do znajomych, często pytacie w grze, czy was dodam i potem czemu was nie dodałem i tak dalej. Powiem wam, że jeżeli wy mnie poprosicie, to ja was dodam. Tylko jest taka sprawa, że wy w grze nie widzicie, że was dodałem. Ja nie wiem, czemu w ogóle to... W ogóle powinni poprawić to wszystko ze znajomymi, te wszystkie błędy jak najszybciej. Albo żeby w ogóle nigdy już ich nie było.
Bo jest troszkę masakra. Są drobne błędy, ale no powiem wam, że serwer był pusty dosyć i ogólnie zauważyłem, że jakoś pod koniec rundy dołącza ze znajomych na serwer. A pod koniec rundy zawsze dołączyło do wszystkich, nie? Więc nie wiem, coś znowu. A jeśli chodzi o dołączanie do znajomych, to chyba to powinna być podstawa w tej grze, gdyż to jest gra zespołowa. A jeżeli zespołowa, to chyba warto ze znajomymi pograć, prawda? Prawda. O. Myślałem, że go rozjechałem, a jednak nie. Mam nadzieję, że rzeczywiście muza wam się podoba. Jakbyście mieli jakieś muzyczki fajne od siebie, możecie mi wysłać na Skype'ie. Tylko oczywiście bez praw autorskich bym prosił, jakiś tam, żebym nie miał potem problemów jakichś. To jakby była okazja, to wtedy mogę sobie taki utwór sobie ładnie wstawić do jakiegoś filmu następnego. Tak więc jak coś to piszcie. No jak widzicie, znowu granaty, kurde. Ogólnie to chciałbym podziękować, czekajcie, czekajcie. Komu ja bym chciał podziękować? Chwila. Niech ja zobaczę, komu chciałem podziękować. Ogólnie to ostatnio dostałem 3,5 tysiąca funds. 3,5 tysiąca funds od... Czekajcie, zaraz wam powiem od kogo. 3,5 tysiąca funds dostałem od, powiem wam, od... Czekajcie, tutaj rekruter, znajomi, dobra. Aha, gdzie oni są? Od Dudek 7123. Ten dzięki, zakupiłeś 10 tysięcy funds, czy tam 15 chyba. Tak, 15 tysięcy funds. Zakupiłeś i ja w prezencie otrzymałem 3,5 tysiąca funds, a dla ciebie powędrowało 1000 valor pointsów. Tak więc dzięki. Zawsze się przyda, szczególnie, że już teraz nie chcę wydawać na grę za bardzo kasy, powiem wam. Ogólnie to mam plan za te funkcje, już wam mówię, co chcę kupić, które dostałem od właśnie tego niku, tego gracza, tego ziomala. Chcę sobie kupić pistolet do mojego żołnierza w Nationalsach, byście mogli, żebym mógł nagrywać właśnie tym żołnierzem grając, gdyż tam nie mam pistoletu, więc sobie kupię pistolet. Oprócz tego do żołnierzy kupię sobie granaty ręczne oraz bile. <laughs> No, tak więc dzięki. Zbliżamy się do końca odcinka. Powiem wam, że nawet fajna rundka. Całkiem, całkiem.
O, jakby to weszło, to byłoby pięknie. Ale niestety nie weszło. O, to się wpakowałem. Oni tutaj przyszli. Mój team jakoś gdzieś poszedł dalej i to byłoby na tyle. Dobra, tak więc cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Powiem wam, że niedługo będzie odcinek z sąsiadów oraz z Need for Speed World. Tak więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. I w końcu wybierzemy, jakie serie w końcu zostaną, bo myślę, że sąsiedzi zostaną jednak. Myślałem też nad Battlefield Play for Free. Pisaliście komentarze, żeby może coś nagrać. Chciałbym nawet jakąś samochodówkę nagrać, ale nie jestem pewien jaką. Jakbyście mieli jakieś gry, które bym miał nagrać, to napiszcie w komentarzach. Tak więc do zobaczenia i cześć!
Understand why you would wanna keep me close, though.